Pocą ci się dłonie? Serce wali jak młot? Nie jesteś chory, prawdopodobnie jesteś zakochany. Ale dlaczego serce tak szaleje, gdy widzisz tę osobę? To nie tylko poezja, to czysta biochemia. Zakochanie to koktajl hormonów, dopamina, noradrenalina i serotonina. Dopamina daje ci euforię. Noradrenalina podnosi ciśnienie i przyspiesza tętno. Serotonina znika, przez co zaczynasz obsesyjnie myśleć o drugiej osobie. Twoje ciało dosłownie przechodzi w tryb zagrożenie lub ekscytacja. Tętno skacze, oddech przyspiesza, a wszystko to przez jedną wiadomość, jedno spojrzenie, jedno hej. Mózg w stanie zakochania wygląda jak mózg osoby na kokainie. To dlatego nie jesz, nie śpisz, nie możesz się skupić. Zakochanie nie dzieje się w sercu. To twój mózg naciska gaz, a ciało próbuje nadążyć. A dlaczego mówimy o złamanym sercu? Bo przy odrzuceniu reakcja stresowa jest tak silna, że możesz odczuć fizyczny ból w klatce piersiowej. Naukowcy nazwali to zespół złamanego serca. I to nie żart, więc następnym razem, gdy serce ci przyspieszy, może to nie kawa, może miłość. Subskrybuj, zanim twój mózg znowu się zakocha, nie pytając cię o zgodę.